Cześć, tu Ania, a przed Wami doroczny poradnik prezentowy, który uwielbiam kręcić, uwielbiam szukać tych prezentów. Nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczniemy sobie od rzeczy najtańszych, bo wiele z Was ma w szkołach czy w pracy yy, tajemniczego świętego Mikołaja, w którym losujemy imiona innych osób i musimy jakieś yy, drobne upominki kupić, więc przygotowałam trochę tych drobnych upominków, bo z tym jest zwykle sporo kłopotów. I pierwszą rzeczą, właściwie najtańszą, to są myjki w kształcie kotów. Jeżeli znacie jakichś kociarzy albo kociary, to właśnie biała i czarna myjka są w Tigerze i kosztują sześć złotych. Kolejną rzeczą, która osobiście mnie zachwyciła, ja się dziwię, dlaczego jeszcze tego nie kupiłam, bo na pewno zaraz się wyprzeda, są to takie cudowne zaparzacze do herbaty. W środku wrzucamy sypaną herbatę, wrzucamy ten zaparzacz, a z kubka nam zwisa taki cudowny ludzik ciastek porcelanowy. Jest przepiękny, bardzo w moim stylu. Ja mam z zeszłego roku kubek właśnie z Home and You, z tym ciastkiem, który używam namiętnie cały rok i wydaje mi się, że ten zaparzacz również będę używać cały rok i nie wiem, to był jakiś ogromny błąd, że ja zamiast zrobić zdjęcie, to ja powinnam była stać przy kasie z tym ludzikiem i trzymać go w łapkach. On kosztuje piętnaście złotych. Kolejną rzeczą, która mnie zachwyciła, tym też Tigera, to jest kubek i to jest kubek, który ma taką buźkę otwartą i do tej buźki wkładamy ciastko, czyli nie musimy mieć osobnego kubka z herbatą i talerzyka z ciastkiem, tylko wszystko mamy kompaktowo i myjemy za jednym razem i kubek kosztuje około piętnaście złotych. I kolejną rzeczą, która w tym sezonie zawładnęła wszystkimi kobietami, zresztą u mnie nie tylko w tym sezonie, bo pamiętacie, że w zeszłym roku kupowałam sobie pompony do torebki, ale w tym roku one są zdecydowanie puszystsze niż w zeszłym i ja mam takie dwa pompony, y, które sobie kupiłam w Chinach. Y, I tutaj mam ten szary przy, przy torebce, tu mam ten czarny, y, który sobie zawieszę gdzie indziej. I powiem Wam, że te pompony są rewelacyjnej jakości, naprawdę mi się szalenie y, sprawdziły. I one kosztują y, dolara dziewięćdziesiąt dziewięć centów y, razem z przesyłką, czyli około sześciu złotych za takiego pompona, który jest naprawdę no, genialny i znacznie lepszy niż te, które sobie kupiłam w zeszłym roku w Parfois, które kosztowały około czterech dych. Także gorąco Wam je polecam, ale jeżeli chcecie je na prezenty, to obawiam się, że y, przesyłka może być bardzo ryzykowna, bo ta przesyłka trwa około od dziesięciu do czasem nawet dwóch, dziesięciu dni, do czasem dwóch miesięcy, więc możecie się nie wyrobić na święta. Znalazłam Wam identyczne pompony na Allegro, tylko że już za dziewiętnaście złotych. Podobne pompony też można kupić w Warszawie na Mysiej trzy, ale one kosztują tam sześćdziesiąt dziewięć złotych, a jeżeli chcecie pojechać po bandzie, to można kupić je za dwieście czterdzieści złotych w Michaelu Korsie. <laughs> Kolejną super rzeczą są skarpetki i to są niezwykłe skarpetki, bo mam jedne, które są dla miłośniczek Mopsów i to są skarpetki z lawandy, które kosztują dziewięć dziewięćdziesiąt, a drugie skarpetki to są rewelacyjne skarpetki z firmy Cup of Socks. Cup of Socks to jest polska firma, która produkuje w Polsce skarpetki, ale one są w takich charakterystycznych kubeczkach. I jak otworzymy ten kubeczek, to w środku te skarpetki bardzo mocno pachną. To jest taka specjalna technologia, która jest okryta tajemnicą, w której właśnie oni podczas produkcji dodają um, takiego substancji zapachowej, która sprawia, że te skarpetki właśnie bardzo, bardzo ładnie pachną, także i one, y, para kosztuje dwadzieścia cztery złote i jest to po prostu idealna prezentowa rzecz, bo tam macie tych skarpetek multum różnych rodzajów i bardzo fajnych różnych wzorów, także naprawdę warto się w tak, taką parę prezentową zaopatrzyć. Kolejną rzeczą to jest coś, co w tym roku jest moim hitem prezentowym, bo ja zamówiłam y, tych zestawów trzy i wydaje mi się, że zamawiałam trochę za mało, bo, bo chyba chciałabym więcej, bo chciałabym chyba więcej osób obdarować. To jest hit po prostu. Ym, wiecie, że ja uwielbiam Biolafen, miałam, yy, chyba wam pokazywałam yy, ten krem na dzień i na noc. Ja po prostu, one świetnie działają, świetnie pachną, są wydajne, są niedrogie, są naturalne, wszystko, po prostu uwielbiam je. Yy, I tu jest taki fajny zestaw, w którym mamy krem na dzień, krem na noc i płyn micelarny i ten zestaw kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, a normalnie kosztowałby chyba sześć dych, ale to właśnie oni mają tako, takie promo, że na te zestawy świąteczne jest dobra, dobra cena. Ja właśnie zamówiłam je wczoraj i dzisiaj przyszły, także to jest po prostu szał. Wyrobili się w niecałe dwadzieścia cztery godziny z przesyłką. W życiu nie miałam takiej szybkiej przesyłki. Jak przyszli, przyszła ta paczka, myślałam, że to paczka z H M u, a to zupełnie w ogóle wow, szał. I mają też zestaw do ciała. Zestaw do ciała kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i tam jest balsam i taki płyn myjący. Też uwielbiam, ten balsam jest świetny. Ten płyn myjący mam, ale jeszcze nie zaczęłam go używać, także wszystko przede mną. Kolejną rzeczą jest coś, co znalazłam na Etsy. Etsy to jest taka największa na świecie strona z rękodziełem i tam znalazłam świetne pierścionki, które są ręcznie robione z inicjałem, czyli mamy na przykład M albo A albo B, co tylko chcecie. I właśnie one są tak cudownie wyginane. Kosztuje taki jeden pierścionek dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże, tak? Tak, dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt cztery. I są po prostu fenomenalne, są oczywiście nie złote, ale pozłacane, ale wyglądają super i to jest taki bardzo fajny, indywidualny prezent. Ja w tym roku po prostu oszalałam na punkcie literek wszędzie <laughs> i to jest po prostu rewelacja. I też nie są drogie, tylko uważajcie, tak jak mówię, z przesyłką, bo może nie dojść. Kolejna rzecz to naklejka w kształcie kota na ścianę. Jeżeli macie koleżankę, która ma kota w domu, a jest studentką i jest daleko od swojego pupila, to możecie jej kupić taką właśnie za czterdzieści dziewięć złotych naklejkę na ścianę siedzącego kota, skaczącego kota albo obydwa, <laughs> jak tylko chcecie. Bardzo fajny prezent i też na, na długo starczy. I tutaj mam kolejny hicior, bo byłam ostatnio u koleżanki i ona ma małe dziecko i kupiła mu poduszkę w kształ-, w kształcie litery i ta poduszka była tak pięknie uszyta, tak mi się spodobała. I jak się dowiedziałam, że ona kosztuje tylko pięćdziesiąt dziewięć złotych, to właśnie zajrzałam na tą stronę i to jest taka strona, nie pamiętam jak to się nazywa, Atelier Małego Designu chyba. I tam są rzeczy takie dla dzieci i niemowląt, ale tak naprawdę większość tych poduszek nadaje się idealnie właśnie na prezent dla dorosłych. No i mm, moja ulubiona to poduszka puzzel. Poduszka puzzel jest przepiękna i właśnie te wszystkie poduszki w kształcie liter są tak rewelacyjne i właśnie możecie komuś kupić, to się nazywa e, Marysia, e, literę M, która jest cudowna i fajne jest to, że można sobie też wybrać mm, materiały tam, bo to wszystko jest, wiecie, szyte ręcznie w Polsce i za taką cenę no po prostu super. I e, właśnie wybieram sobie dowolne materiały, e, z, e, czy jakieś tam życzenia indywidualne, to wszystko oni spełniają. I dodatkowo jak płacimy dychę, to oni wyszywają ręcznie imię danej osoby właśnie na tej poduszce. Tam jest też taka super poduszka, y, słoń z taką folkową trąbą, to też jest totalny odjazd. Także zajrzyjcie tam koniecznie, jest milion fajnych rzeczy i to jest właśnie fajny, bo to jest niebanalny prezent. Y, mało osób chyba o tej stronie wie, ja wcześniej nie wiedziałam, także na pewno mało osób wie. <laughs> Więc możecie kupić coś super oryginalnego za właśnie całkiem fajną cenę. Kolejna rzecz to kubek emaliowany z muminkami. Te kubki po prostu mieszkają w Empiku, są całe takie wielkie stoiska z tymi właśnie muminkami, mimblami, włóczykijami, bukami, co tylko chcecie, tam wszystko jest, po prostu cały zestaw. Wada jest taka, że te kubki, jak na kubki emaliowane, są dosyć drogie, bo kosztują czterdzieści dziewięć złotych. Ja wolałabym, żeby kosztowały znacznie mniej. Tam zależy też od wielkości, bo różne wielkości kosztują, e, mają różne ceny, ale ja akurat e, najbardziej mi się podobał ten, wzięłam tą średnią wielkość. No i ta średnia wielkość kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, ale biorąc pod uwagę, że na kubki emaliowane ciężko stłuc, ciężko zniszczyć i ma się je na lata, to możemy komuś kupić, ta osoba na lata będzie pamiętać, że dostała to od nas. Fajnie, jak się, nie wiem, przyjedziemy, będziemy już staruszkami, tak, przyjdziesz do koleżanki, ona wyciągnie, będzie ci podgrzewać mleko do kawy. <laughs> Patrz, to jest ten kubek od ciebie, który dostałam osiemdziesiąt lat temu. <laughs> I jak już jesteśmy przy motywie muminków, to w Tesco znalazłam piżamę z migotką, która jest super i kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych. I jeżeli w ogóle planujecie piżamy, to polecam Wam piżamy z Tesco albo z Marksa and Spencera, ale chyba bardziej z Tesco, bo tych piżam mam trochę i je uwielbiam. I jak mam do wyboru bardzo wiele różnych piżam, to zwykle wybieram te z Tesco i mi się w nich najlepiej śpi, także jeżeli chcecie sprawić komuś przyjemność w łóżku, <laughs> to kupię mu piżamę z Tesco. I teraz wracamy sobie znowu do literek, bo ja w tym roku, jak mówiłam Wam, typografia mnie po prostu pochłonęła i są cudowne bransoletki, też na Etsy, też na tej stronie z rękodziełem, które mają takie literki, piękny inicjał właśnie na łańcuszku, możemy sobie taką literkę, do tego jeszcze albo gwiazdkę, albo serduszko, albo po prostu samą literkę. No to pięknie, bardzo subtelnie, super elegancko, pasuje do każdej stylizacji i jest czymś takim osobistym i słodkim. Piękne są te literki, więc gorąco Wam je polecam. Jedna bransoletka kosztuje sześćdziesiąt dwa złote. Zupełnie zapomniałam, a byłabym złą osobą, gdyby Wam nie pokazała. <laughs> W, jeszcze do, do tych świątecznych, do tych mikołajowych prezentów, cudowne w ogóle, zobaczcie, jak to <laughs> wygląda strasznie. W Haribo wypuściło taki zestaw świąteczny, w którym mamy dwadzieścia jeden malutkich paczuszek, ja trochę poszeleszczę, które wyglądają w ten sposób. Zobaczcie, jakie słodkie. I dwadzieścia jeden mamy małych paczuszek w środku. Taki zestaw kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli całkiem niedużo. I możemy komuś podarować i ktoś może mieć taki żelkowy kalendarz adwentowy. Fenomenalna rzecz. Ja to właśnie kupiłam, nie wiem, czy wspominałam, w Carrefourze. Także jeżeli będziecie w Carrefourze, zajrzyjcie i kupcie coś takiego, bo zobaczcie, ile to zostało. Jest początek grudnia, ja mam kilka paczuszek tylko. Kolejna rzecz to gratka dla miłośników porcelany i to mnie po prostu rozłożyło na łopatki. To są filiżanki z N D Ceramics i one, jest jedna filiżanka, która jest w kształcie głowy lalki. Ja wiem, że nie każdemu to się spodoba, ale po prostu mnie ta filiżanka urzekła. Ma głowę lalki i taki właśnie złoty, mm, złote uszko, a druga to jest taka filiżanka w kształcie zęba. Znaczy, to nie jest niby ząb, ale dla mnie to wygląda jak ząb, która ma właśnie złote uszko. Obydwie są piękne, kosztują dziewięćdziesiąt pięć złotych jedna, ale ja myślę, że to taki uroczy i taki przepiękny, elegancki prezent, który po prostu mi się wydaje, że podbije niejedno serce, szczególnie miłośników sztuki. Kolejną rzeczą jest szlafrok i jeżeli chcecie komuś kupić dobry szlafrok, to ja Wam już pokazuję mój, który dostałam w zeszłym roku. Ja Wam w zeszłym roku opowiadałam, że chcę ten szlafrok i dostałam go faktycznie. To jest szlafrok z Ikei. I ten szlafrok kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. Jak jesteście w IKEA Family Clubie, każdy jest właściwie, to dostajecie go za stówkę.
I ten szlafrok jest cudowny, jest bawełniany, co jest bardzo rzadkie, bo teraz większość, można kupić mnóstwo szlafroków, ale wszystkie są poliestrowe, nieprzyjemne, nie wchłaniają tej wody. To nie jest żadna przyjemność. Ja mam kilka poliestrowych szlafroków, w ogóle ich nie dotykam. A ten po prostu jest mięsisty, bawełniany, bardzo porządny, super się w nim chodzi. Ja mam go rok, prałam go niezliczoną ilość razy i nie stracił koloru, także jeżeli szukacie fajnego czerwonego szlafroka, jest też biały w, ty, w, ty, w kolekcji, to możecie kupić komuś właśnie taki fajny, ikeowy szlafrok i to na pewno jest prezent na lata, bo jest super porządny, bo ja go w ogóle nie szanuję. <laughs> A jest dalej w doskonałym stanie. Kolejną rzeczą, którą ja na początku myślałam, że to jest ściema i że to nie jest warte swojej ceny, ale teraz zmieniłam zdanie, odkąd dostałam coś takiego. Są to zestawy z Benefitu. Benefit co roku wypuszcza mnóstwo takich różnych zestawów. Niektóre kosztują sto dwadzieścia dziewięć złotych, a niektóre sto czterdzieści dziewięć i może się to wydawać dużo, ale tu jest naprawdę sporo tych produktów. Ten akurat mam z cieniami, tu są dwa cienie kremowe, tu są takie, taka czwóreczka prasowanych. Te zestawy są genialne. One, po pierwsze, tu mamy dużo więcej produktów niż gdybyśmy kupowali je osobno. Po drugie, one się nigdy nie kończą. Są naprawdę fajne, użyteczne i poręczne. To, co mogę Wam powiedzieć, tylko że jak wybieracie zestawy, to wybierajcie te, których jest więcej produktów mm, sypkich, prasowanych, takich, które zostają nam na dłużej, na przykład takich róży, cieni, bronzerów, a mniej tych takich typu tusz, yy, czy, czy coś w tubkach, bo też wiadomo, szybciej wysychają i gdzieś tam po pół roku już o nich zapomnimy, a wiadomo, że ja, ja na przykład moje róże mam po trzy, trzy lata, czy nawet więcej i dalej ich używam i są w super stanie, także yy, taki zestaw to jest naprawdę super prezent i każda kobieta się z niego yy, na pewno ucieszy. Yy, Ostatnie dwie rzeczy z H M u i już kończymy. Jedna to są złote słuchawki, które po prostu urzekają mnie designem. Można oczywiście, to jest replika innych słuchawek, które kosztują tysiąc dwieście złotych i można je kupić na Net-a-Porter, ale te kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wyglądają identycznie, a ja chyba nie jestem takim audiofilem, żebym potrzebowała te słuchawki za tysiaka, przynajmniej jeszcze nie teraz. E, a drugą rzeczą jest coś, co mnie absolutnie urzekło, bo to jest kalendarz adwentowy, ale z biżuterią w środku i mamy tam dwadzieścia cztery okienka i w dwudziestu czterech okienkach są różne rodzaje biżuterii, także i w życiu się nie spotkałam z kalendarzem z biżuterią i to jeszcze w takim sieciówkowym, także to też Wam polecam Waszej uwadze. To by było na tyle, do zobaczenia już jutro, trzymajcie się, buziaki, pa pa!